Dzień dobry, cześć. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o tym, kim jest tak naprawdę ekspert kredytowy czy też ekspert finansowy. Jest to osoba, która pomoże Wam w uzyskaniu kredytu hipotecznego, jak też kredytu gotówkowego. Jeśli mówimy tu o kredycie hipotecznym, jest kilka różnic, jeżeli porównujemy eksperta kredytowego do pracownika banku bezpośrednio. Dlaczego? Dlatego, że pracownik banku, który pracuje na co dzień i dostaje wynagrodzenie, najczęściej pracuje na podstawie tak zwanej umowy o pracę, ma za zadanie zrealizować wszelkie cele, jakie narzucił na niego pracodawca. Przez to nie może wypowiadać się tak naprawdę na temat konkurencji i różnych ofert. Ekspert finansowy całkowicie bezpłatnie porówna dla Was wszelkie oferty banków. Jeżeli nawet ta oferta w dniu dzisiejszym niekoniecznie jest dobra, ale jest to jedyny bank, który udzieli Wam kredytu, to na pewno taki bank zostanie zarekomendowany. Oczywiście wybór należy ostatecznie do Was, natomiast ekspert pomoże Wam w całym procesie kredytowym. Co to oznacza pomoże? Przede wszystkim wybierzecie razem banki pod kątem kryteriów, jakie są dla Was istotne. Te kryteria to jest nieruchomość, którą chcecie nabyć, to Wasze kwestie dochodów, Wasze kwestie rodziny, historii kredytowej. Wszelkie informacje, które ekspert kredytowy od Was zbiera, pomagają dobrać ofertę jak najlepiej. Co wydarzy się dalej? Dalej oczywiście składamy wnioski. Ja robię tak, że składam wnioski do kilku banków jednocześnie, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo tego, że kredyt, o który wnioskujecie, zostanie Wam przyznany. Jeżeli zostanie Wam przyznany w trzech bankach jednocześnie, to bardzo dobrze. Usiądziemy, tak jak na następnym spotkaniu, i porównamy konkretne decyzje. Decyzja to już jest moment porównywania, ponieważ sama oferta nie oznacza, że ten kredyt dostaniecie. Jeżeli decyzja będzie negatywna, to niestety z oferty nic nie mamy. Więc pamiętajmy, skupiajmy się na decyzjach kredytowych, bo one są dla Was najważniejsze. Po decyzji oczywiście podpisujecie umowę. Umowa jest pełna różnych zapisów, które mogą być niezrozumiałe bądź nieczytelne, ale na pewno pomogę Wam przez to przebrnąć. Jeżeli planujecie wziąć kredyt hipoteczny, jeżeli planujecie nabyć nieruchomość, jeżeli planujecie budować dom lub dokonać jakiejkolwiek transakcji związanej z nieruchomościami, zapraszam, kliknijcie poniżej, umówcie się na bezpłatną konsultację.
I omówimy na pewno Waszą sytuację. Pamiętajcie o tym, że moja usługa, usługa eksperta kredytowego, eksperta finansowego jest dla Was całkowicie bezpłatna. Nie oznacza to oczywiście, że ja pracuję za darmo. Oczywiście płacą mi banki, natomiast dla mnie najważniejsze jest, żebyście kredyt dostali, ponieważ wtedy dopiero dostaję swoje wynagrodzenie. I to wynagrodzenie jest płacone niezależnie, który to jest bank. Jeżeli wybierzemy bank, z którego będziecie zadowoleni, na pewno polecicie mi swojego kolegę, koleżankę lub kogoś z rodziny czy znajomych. I dla mnie to będzie dodatkowy zysk. Natomiast Wy będziecie zadowoleni z własnego kredytu. Do kredytu trzeba się przygotować, trzeba to zrobić z rozsądkiem i trzeba to zrobić w odpowiednim czasie.